Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Magda. Postanowiłam trochę przedłużyć trójkowe kroniki The Sims, bo na pewno będę mocno tęsknić za tą serią kronik. Pomyślałam, że warto pokazać Wam otoczenia, które mogliśmy kupić na The Sims trzy Store. Otoczenia kupuje się za Sims Points, które można kupić przelewem lub es em esem. Obecnie chyba na Origin też można kupować. Na start przy zarejestrowaniu dostaje się pięćset punktów, no ale niestety za to nie poszalejecie. Ale wróćmy do tematu. Otoczenia ze store są ciekawe, zróżnicowane i bogate w zawartość, więc myślę, że warto je Wam przybliżyć. Pierwszy ze światów, Riverview, był do pobrania dla wszystkich, którzy zarejestrowali się w store. O nim już trochę mówiłam zarówno w kronikach, jak i w tajemnicach Simów, więc dzisiaj przejdźmy do otoczenia numer dwa, Barnacle Bay, czyli Zatoki Skorupiaków. Otoczenie można było pobrać ze store już dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dziesiątego roku. Na początku kosztowało tysiąc sześćset pięćdziesiąt punktów, później cena wzrosła do dwóch tysięcy. Co ciekawe, Barnacle Bay można było też kupić w wersji pudełkowej. Otoczenie też było dodawane za darmożkę do preorderu Isla Paradiso. Obecnie można je kupić tylko w bundlu na Sims Store za pięćdziesiąt dziewięć złotych. Dostajemy wtedy otoczenie i sto Sim Pointsów. Razem z otoczeniem do gry dodano kilka nowych przedmiotów i ciuchów. Razem dwadzieścia sztuk. Nic dziwnego, że Barnacle Bay dodawano do preorderu Isla Paradiso, bo te dwa otoczenia wiele łączy. Oba otoczenia są wyspiarskie i w obu można wyczuć klimat tego beztroskiego życia na małym skrawku lądu gdzieś na Morzu Karaibskim. Opis tego otoczenia brzmi: Barnacle Bay to wyspa na Morzu Simujańskim. To tętniące życiem miejsce wakacyjne z oszałamiającymi plażami, kempingami oraz zaskakująco nowoczesnym centrum. Miasto zostało założone najpierw przez piratów, rybaków i artystów. Teraz Simowie z całego świata relaksują się na plaży szmuglerów i bawią się w knajpie wędrowców. Przyjedziesz tu na wakacje czy na stałe? Niestety, nie tak jak w opisie, nie da się wyruszyć do Barnacle Bay tylko na wakacje, nad czym ubolewali gracze w komentarzach, które znalazłam przygotowując się do tego filmu. Barnacle Bay było po prostu kolejnym otoczeniem mieszkalnym. Gdy myślę, jak je opisać, do głowy przychodzi mi porównanie, że Barnacle Bay to coś pomiędzy Isla Paradiso a Sunset Valley. Jest mniej tropikalnie niż w Paradiso, jest też więcej takiej soczystej zieleni, ale w dalszym ciągu jest to wyspa z malowniczymi plażami i rajskimi wodospadami. Wyspa składa się z części miejskiej, znajduje się tam większość infrastruktury, oraz podmiejskiej z pięknymi willami i małymi chatkami biedniejszych simów. A jakie są najciekawsze miejsca w Barnacle Bay? Najciekawszy jest na pewno Galeon Głębokie Morze, który służy simom za restaurację. Z tych bardziej malowniczych okolic mamy też piękny wodospad oraz plażę szmuglerów. W centrum miasta zaś i przy Galeonie stoi bardzo ciekawy pomnik. Bardzo ciekawe jest też to, że miasteczko ma dwa, a nawet trzy cmentarze. Jeden zwyczajny, można by powiedzieć komunalny, drugi na skraju lasu. Jego nazwa to Zmarli nie mówią. Nagrobki znajdziemy też w kryjówce pirata. Nie ma tam pochowanego żadnego zaprogramowanego sima, są to po prostu szczątki. Takie urny zapychacze. Przydatne, kiedy twórcom nie chciało się wymyślać nowych simów, żeby zaludnić, zasimić nimi cmentarze. No ale wyglądają bardzo fajnie i dodają charakteru. Pomimo posiadania takiej ilości cmentarzów, w żadnym z nich nie ma jeziorka, w którym można by złowić rybę śmierci. To nie znaczy jednak, że jest niedostępna. Można ją złowić na plaży niedaleko galerii sztuki. Całe Barnacle Bay nawiązuje do swoich pirackich i marynistycznych tradycji. Nawet mieszkańcy wyspy mogą się pochwalić nazwiskami nawiązującymi do morza. La Mer, Shore, Coastal, Korsarstwa, Goldbird, Inkbird, Barbarossa, rybołówstwa, Fleet czy ogólnie wysp. Na przykład Darwin, nazwisko uczonego, który opisał ewolucję gatunków, badając ptaki na wyspach Galapagos. Jedna z wysp została nawet nazwana jego nazwiskiem. W opisach wielu rodzin i simów znajdziemy informację, że ich przodkowie byli piratami lub rybakami. Rodzinami o pirackich korzeniach są na pewno Goldbirdowie, najbogatsza rodzina w całym Barnacle Bay. A jeśli plotki o ukrytym skarbie ich pirackich przodków okażą się prawdziwe, to będą chyba najbogatsi w całym The Sims trzy, bogatsi nawet od landgrabów. Goldbirdowie ukrywają prawdopodobnie jakiś brzydki sekret. Za ich domem pochowany jest chłopiec, Davy Moans, jęczący Davy. Dziecko zginęło w pożarze. W jego biografii jest napisane, że Davy był synem służącego. Czy był to służący Goldbirdów? Czy Davy mieszkał z ojcem w domu swojego państwa? Warto też wspomnieć, że Davy Moans to nawiązanie do Davy'ego Jonesa, morskiego diabła, który według opisu miał ziać ogniem. Tak, Goldbirdowie to bardzo ciekawa rodzina. I Goldbirdowie nie lubią się z Inkbirdami. Może są zazdrośni o dokonania ich przodka.
Podobno nazwisko Inkbirdów pochodzi od zwycięstwa nad Wielką Kałamarnicą. Oni podobno też mieli wielki majątek, który jednak został złupiony. Dlatego rodzina nie ufa nikomu. No i tu wskazówka jest chyba jasna. Przodek Inkbirdów prawdopodobnie był to Squiddy Inkbird. Według opisu najstarszy duch w Barnacle Bay pokonał wielką kałamarnicę. On i jego ród zyskał majątek i sławę. Niestety później ten majątek lub jego część, bo Inkbirdowie nie należą do najbiedniejszych, zostały zrabowane, najprawdopodobniej przez Goldbeardów. Stąd nieufność Inków do Goldów i ich słabe wzajemne relacje. Co ciekawe, na cmentarzu w Barnacle Bay pochowane są jeszcze dwie simki o nazwisku Inkbird. Jedna z nich, Vera, jest siostrą Squidiego. Druga, Darla, nieuwzględniona w drzewie genealogicznym rodziny, jest nastolatką, która tak jak Davy Mons zginęła w pożarze. W jej opisie możemy przeczytać, że kłóciła się z kolejnym dziecięcym duchem, Marabel Goldbird. Oto czy lepiej się utopić, przyczyna śmierci Marabel, czy zginąć w pożarze. Jak widzicie, te dwa rody nawet po śmierci nie mogą się pogodzić. A jakie sukcesy ma współcześnie rodzina Inkbird? Juan Junior Inkbird ma romans z siostrami Caliente, które powracają właśnie w tym otoczeniu. No i z ich współlokatorką też. Juan nawiązuje oczywiście do Don Juana, do którego nawiązywał też poprzedni kochanek sióstr, Don Lothario. Juan Inkbird i siostry Caliente to nie jedyne osoby, które nawiązują do Dona Lothario. W Barnacle Bay żyje sobie pan pokojówka, Szymon Jerzyk, którego bohaterem jest Don Lothario. Przypominam też, że jedna z kochanek Dona była pokojówką z Miłowa, Kasia Langerak. Do ciekawych simów nawiązań możemy dorzucić Lee Roya Jonkinsa. Nawiązanie do Leroya Jenkinsa, najsłynniejszego gracza w WoWa. Jego simowa postać jest w ciekawy sposób zamieszana w pewną sprawę ze śmiercią w tle. Był on zakochany w Ofelii Peace, tragicznie zmarłej żonie Dave'a Peace'a. Ofelia podobno utopiła się w przeręblu, nazwanym teraz na jej cześć. Kolejną simką nawiązaniem jest Agnes Seabottom, która imieniem i nazwiskiem nawiązuje do Agnieszki Zadek, czyli Agnes Crumplebottom. Simka ma też powiązanie z rodziną Peace. Jest nowym obiektem westchnień Dave'a. Udało mi się odnaleźć jeszcze jednego ciekawego sima, Morta Gadge, ducha dewelopera, czajcie, Mortgage. W Barnacle Bay do gry powracają nie tylko siostry Caliente. Pojawia się też rodzina Gills Carbo, związana z Gerwazem Żeberkiem, jednym z najsłynniejszych miastowych simów z Miłowa. Ważną kwestią jest też usytuowanie w czasie wydarzeń z Barnacle Bay. Mogą się one albo toczyć później niż wydarzenia innych trójkowych miast, w końcu przebywają tu siostry Caliente. Ja myślę, że wydarzenia tutaj mogą się dziać w tym samym czasie, co w innych otoczeniach, no bo w końcu skoro Don Lothario mógł przenieść się w czasie i przestrzeni, Czemu więc siostry Caliente, które najprawdopodobniej były w to zamieszane, nie mogły cofnąć się w czasie, ale zamiast do zabitej dechami wioski Riverview przeniosły się na rajską wyspę? W Simsach wszystko jest możliwe. No i kochani, to by było na tyle. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. W ten sposób przedłużamy sobie kroniki The Sims o jakieś pięć miesięcy, zanim przejdziemy do czwórki. Fajnie, nie? Tak więc wpadajcie na moje społecznościówki, linki macie w opisie. Do zobaczenia za tydzień w Zagrajmy w Stardew Valley z modami. Trzymajcie się, pa pa i cześć!